Na zakończenie tego turnieju wygrywacie z zespołem Fudeko GAS Gdańsk. E, Jak w ogóle ocenisz to spotkanie dzisiejsze?
Yy, oceniłbym dobrze to spotkanie. Z początku dużo niewykorzystanych sytuacji z jednej, jak i z drugiej strony. Trochę ten mecz dopiero się otworzył pod koniec drugiej tercji. No, grały dwie równe drużyny w dość wąskich zestawieniach, więc nie było sytuacji, że któraś drużyna y, po prostu nie miała już sił na końcówkę trzeciej tercji albo na dogrywkę. Ocenię.
A myślisz, że to był w ogóle najlepszy wasz mecz na tym turnieju, czy po prostu rywal e, no, teoretycznie najsłabszy?
Mm, ja myślę, że yy, całościowo mecz na pewno najlepszy, ale pierwszą i drugą tercję z Oświęcimiem, jak i z yy, drużyną z Katowic yy, zagraliśmy dobrze, może nawet lepiej niż dzisiaj. Ale no wiadomo, całościowo mecz dużo lepszy od tamtych, podsumowując razem trzecią tercją, no i
Chyba na tym, chyba na tym turnieju e, te trzecie tercje były dla was problematyczne, bo w każdym meczu w tych trzecich tercjach dużo bramek wpadało.
tak.
E, I czy to jest coś, nad czym według ciebie musicie pracować, czy nie wiem, tutaj po prostu zaważyło to, że mniej e, zawodników przyjechało?
No, myślę, że no właśnie dość wąski skład o tym zaważył, nie? Ta gra w trzeciej tercji, początki trzeciej tercji były słabe, zaczęły nam uciekać wyniki, no to wtedy już musieliśmy się trochę otworzyć i no potem te wyniki wyglądały jak wyglądały. Jakbyśmy utrzymywali mecz na styku jak najdłużej, no myślę, że te mecze wyglądałyby dużo lepiej. No niestety, tak jak w meczu z Katowicami dostaliśmy dwie szybkie bramki w, na początku trzeciej tercji, no i ciężko już nam w dwunastu czy trzynastu gonić dalej wynik.
Myślisz, że czegoś tutaj się nauczyliście, że ta gra faktycznie przełoży się na przykład na młodzieżową hokej ligę?
No myślę, że na pewno każdy mecz, każde takie doświadczenie, no to yy, można wyciągnąć z tego jakieś wnioski i tutaj zagrało z nami kilku chłopaków, którzy do tej pory nie grali z nami w pierwszej lidze, ale jest, jest szansa, że będą grać, także no, na pewno będzie, na pewno to przyniesie owoce.
Już o to zapytaliśmy, ale zapytam jeszcze raz. Ehm, Co studiujesz?
Studiuję chemię, jestem na trzecim roku.
Czyli ty jesteś jednym z tych takich beneficjentów tych rozgrywek, bo <laughs> możesz łączyć grę i studia.
Tak, no tak, właśnie forma tej ligi akademickiej, jak i pierwszej ligi, no to bardzo mi ułatwia granie i studiowanie, zwłaszcza że ja już y, nie gram na, można powiedzieć, na takim pełnym profesjonalnym poziomie, więc y, no dla mnie i dla takich, myślę, zawodników jak ja, to jest y, bardzo dobre miejsce do grania i do cieszenia się grą.
Czy poziom e, trudności tego turnieju spełni twoje oczekiwania? Czy był e, fajny poziom?
Tak, myślę, że tak. To yy, poziom bardzo zbliżony do rozgrywek pierwszej ligi. To tak jak tutaj właśnie widać, drużyna z Katowic, drużyna z Oświęcimia, drużyny w pierwszej lidze yy, wysoko w tabeli, no i jak wyniki pokazały, no też yy, na dobrym poziomie. My razem z drużyną z Gdańska no, mniej więcej obok siebie też mecz równy i dobry. No, spełniły moje oczekiwania rozgrywki.